Dziś omówimy nowości komunikacyjne w związku z otwarciem dla ruchu komunikacyjnego ciągu ulic Siennicka, Drwęcka, Żupnicza. Zapraszam do oglądania. Zmiany trasowe. 102 w obu kierunkach. Zostaje skierowana od ronda na skrzyżowaniu ulic Żupniczej i Chodakowskiej na nową trasę stałą przebiegającą następującym ciągiem ulic Żupnicza, Drwęcka, Siennicka, Chrzanowskiego i dalej swoją trasą dotychczasową. Zmiany przystankowe. Uruchamia się nowe przystanki autobusowe. Chodakowska 04 zlokalizowany w Zatoce przy Żupniczej za rondem na skrzyżowaniu ulic Żupniczej i Chodakowskiej w kierunku wschodnim. Przystanek obowiązuje jako stały dla linii 102. Kamionek 01 zlokalizowany na chodniku przy Żupniczej w kierunku zachodnim. Przystanek obowiązuje jako stały dla linii 102. Kamionek 02 zlokalizowany na chodniku przy Żupniczej przed skrzyżowaniem z Podskarbińską w kierunku wschodnim. Przystanek obowiązuje jako stały dla linii 102. Uruchamia się nowy zespół przystankowy Drwęcka, a w nim przystanki 01 zlokalizowany na chodniku przy Drwęckiej za rondem na skrzyżowaniu ulic Siennickiej i Drwęckiej w kierunku zachodnim. Przystanek obowiązuje jako stały dla linii 102. 02 zlokalizowany na chodniku przy Siennickiej za rondem na skrzyżowaniu ulic Siennicka-Drwęcka w kierunku południowym. Przystanek obowiązuje jako stały dla linii 102. Ponadto w zespole przystankowym Kamionek zmienia się numer dotychczasowego przystanku 02 na 03 zlokalizowany na pętli autobusowej jako krańcowy dla linii 311. Zmiany rozkładowe. Od 22 września linia 102 kursować będzie na podstawie nowego rozkładu jazdy. To na tyle. Dzięki za uwagę.